Dawaj, nie zastanawiaj się! Będzie tak kurde family friendly content?
No.
Robimy taki content na YouTubie?
No dawaj. My tylko taki.
Witam wszystkich bardzo serdecznie! W dzisiejszym odcinku będziemy upierdalać mój samochód! Jedziemy teraz... <laughs> A ja przeklnąłem teraz.
Bo ty pojebany jesteś.
No jestem trochę, no kurczę. Tak, jedziemy teraz po opony, które są na felgach. Wieziemy teraz felgi ze spalonymi oponami, których tak naprawdę jeszcze ja ich nie upaliłem, tylko kupiłem już takie łyse. Znaczy kupiłem, w sumie dorzucił mi do samochodu, to, ale zapłaciłem w sumie za auto razem z gratami, czyli tak jakbym w sumie zapłacił za to.
Debil.
A i czy ja teraz zrobiłem interes życia? Kupiłem spalone opony?
No.
Chyba to właśnie zrobiłem, nie?
No ale ty jesteś kurwa pro.
Ale teraz, kurczę, powiem tobie, że jest jeden taki, kurczę, jedna taka rozkmina i w sumie to będzie test tego samochodu.
No.
Czy on zmieści 8 felg w środku? Z oponami. Nie same felgi, nie same opony, które możesz ugnieść, tylko felgi, pełne koła, po prostu pełne koła.
Myślę, że wejdą. Jak tu wejdą, kurwa, 6, wejdzie tu 6.
Ty sam jesteś 6, tutaj wejdzie 6 z tyłu, to ty jesteś pro.
I stawiasz mi kebaba. <laughs> Jak patrzy.
Jeżeli to zrobisz, to dostaniesz jakąś nagrodę.
No dobra. Dobra, git.
Dostaniesz nagrodę?
Naklejkę to nie pali gumy.
Znamy się nie od dziś. Tu z tyłu mamy felgi i musimy tutaj wsadzić Szymka i zabieramy go na drifta szybkiego, nie? Siadaj szybko do tyłu.
Siema.
Ty patrz, on nawet nie protestuje, od razu wsiadł. Siema. Powiem ci, że fajne auto, naprawdę. Nie mam zamiaru go za bardzo upierdalać na takich drogach jak teraz tutaj, ale powiem ci, że korzystając z okazji, że wsiadłeś do tego samochodu, to po prostu musiałem coś zrobić.
Ty, jakiś tutaj kluczyk jeszcze jest jeden.
Jaki kluczyk?
Jo.
Pokaż. O kurwa.
O kurwa. Ty, a to nie jest mój?
To chyba twój stary, ja nie mam takich kluczyków.
Czekaj, czekaj. Ty, ale bez kitu, może i wypadł, kurwa.
Do tej? Wy wiecie, że to mój tata ponaklejał? Tu masz gaz ręczny i żeby lżej ci było, se nogą tu wciskasz i możesz do końca normalnie zajebać, nie? Jumzem jeździłeś? Kiedy?
No, to już mój wujaszek ma.
Co ty gadasz? Myślałem, że tylko ja mam Jumza.
To nie
Napiłbyś się?
3-6 w kurasie.
Lusterko wyczyściłem jeszcze doloty, niedoloty.
No?
Jednak to kurwa nie wtryski. Trochę tylko było, nie?
Tutaj na tym, na klapie.
Nie ma.
Ale zmieniłem wszystkie przy okazji.
Jak nie ma piwa?
No, to zostanie na zimę.
Ty widziałeś, jak on to chwycił nogą?
No.
Ja Lexusa też nie sprzedaję, trzymam go. Wczoraj mnie pozytywnie mega zaskoczył, bo podał na suchym normalnie, bez pytań.
Bo to jest 2 litry.
To jest 2 litry, 150 koni, 6-cylindrówka i teraz jeszcze jak wsadzę ten pospawany dyferek, chociaż ten spinał właśnie, to mnie zaskoczyło, że on na suchym wczoraj podał, nie rozpiął, trzymał i dzisiaj to samo, nie? Ja zwinny jak kot jestem.
Dobra, z powrotem.
Skoczyłbyś tak?
No pewnie, żebym skoczył.
Dawaj.
Ty, szkoda mi, bo czysty dres Adidas mam.
<laughs> Facet z klasą, nie?
Szkoda mi trochę.
Najpierw śrubę popukaj.
No właśnie chciałem.
Nie tak, bo rozpierdolisz, kurde, krawędzie.
Gwinta.
O tak. Tu niestety, ale klepałem młotkiem trochę i teraz trzeba zrobić tak, patrz.
A brzucha mi nie nagrywać sobie.
No bo... O?
Jerozolimska.
Kurwa, no nie pójdzie tak.
Płyta była w gratisie do samochodu?
No?
No to kurwa szacun dla tej osoby.
No ta osoba mnie uczyła w ogóle jeździć samochodem kiedyś, jak miałem właśnie 14 lat i kręcone włosy.
Jak ty dalej tyle masz? Czyli wczoraj.
No bo ja się w ogóle nie starzeję, co?
Czyli wczoraj. Czyli wczoraj.
Tak, Rudy, poluzowane wszystko.
No i dobra.
Patrz, przecież tu masz 4 śrubki.
No.
3 ten...
Stabilizator mówisz odkręcić? Za chwilę.
Stabilizator odkręcasz i go sobie przykręcisz tutaj, przeciągniesz. I normalnie sobie odkręcisz to.
No to dobra, okej. Łatwiej.
Pomóc ci?
No pewnie. <laughs> Proszę. Piwo chcesz?
A ty co i tak masz samochód, to ty pokierujesz.
No ja mogę, no.
To ja mogę jedno piwko wypić. To...
Taki układ mi się podoba, nie?
Mogę piwko wypić.
Deszcz popadał, co?
Akurat.
Czekaj, nie do piwa.
To z przyprawami.
O, też poszło, widzisz, kurde? Cycu, nie można się bać, tylko trzeba próbować, kurwa.
No.
Kolejna odkręcona. Którą jeszcze ci odkręcić? Powiedz mi, młody.
A chuj wie, wszystkie.
Ty, tej nie mogę wyjąć. Czekaj, nie mogę wyjąć, kurde. Profesjonalny mycie rączek.
Bo ja takich rąk czystych to dawno nie miałem. <laughs>
A few moments later.
Ale fajny pociąg. CS-a ma oczywiście. <laughs> Szymek mi zaraz 500 koni zrobi w Lexusie. Zawór awaryjnego dojazdu do domu.
Zawór to chodzi chyba o hydrołapę.
No nie ma hydro, dlatego kurde jest błąd tutaj, tak? Co jeszcze on nam mówi? Brak komunikacji w układzie immobilizacyjnym. No kurde, komunikacja jakaś tam jest, nie? <laughs> Dalej. I sondy same, tak?
Dobra, skasujemy.
Kasuj, kurde, i ten, i 500 koni robimy.
Elegancko, miszka, kurwa. Się chyba kurwa w tym Lexusie urodziłeś.
O! Coś tam wyszło przykładeczka, no.
Da się nawet przykładkę tu zrobić. Trzeba go na pewno będzie utwardzić, ale ty, dało się. Tutaj specjalnie dałem więcej fefru i poszedłem szerzej, bo na krawędziach mamy piasek.
No. Tak, tak, tak. Widziałem właśnie, że dupą.
Na środku asfaltu bym tego pewnie nie zrobił, ale widziałeś, że dupu specjalnie zaciągnąłem po zewnętrznej, nie?
No. Ta, no. O człowieku!
Dobrze, nie?
Teraz to ta!
Ciekawe, czy zawrócę na łapie.
Kurwa, ty hydro nie trzeba.
Pa.
Co się stało?
Mocowanie odpadło.
Ale naklejka, klasik.
To ty ją zjebałeś, kurwa.
Co kurwa? Ja to kleiłem, malowałem, kurwa, jak fabryka była.
Kurwa, taśmę. Co?
Pianką zajebać, szpachli nałożyć i było git. Jeśli muszą tego odklejać.
Widziałeś, jak się zdenerwował, że zjebałeś?
Co nie?
No to kurwa klepałem, kleiłem kurwa.
No.
Ty kurwa.
Widać, kurwa. <laughs> Byś się nie chwalił.
Co?
Amerykańska wersja.
Americano. Pseudopotacie. Staniesz tu na środku, a ja dookoła ciebie będę się rozgrzeje pobawię, dobra?
Gdzie wakuum? Dobra, no.
Dam ci wszystko, czego chcesz.
Policję będę dzwonił.
Jakiś łobuz jedzie.
Drugie opony.
Ty, ale ich nie zjeżdża, tylko one wyrywa je, chyba, patrz.
Co wyrywa?
No patrz, powyrywało.
No wiesz, to jest taka jazda, nie?
To jest tu.
To jest stąd. Ej, ale powiem wam, że jestem pod wrażeniem. Moje pierwsze upalanie na asfalcie tym.
Tak?
Na felce 17. Człowieku, tydzień temu pojechałem, przejechałem się cyca gruzem, popatrzyłem, jak chłopcy jeżdżą, już tydzień czasu chodzę, drapię się po głowie, nie?
Idzie szefa i za siedzenie wpadł.
Podcinasz łapą zwykłą, toż tu jest zwykła łapa, zobacz.
No. Jak hydro, O, jak stoi.
Zwykła łapa podcina jak hydro. I co? I to jeszcze kurde koło 17 blokuje, normalnie podcinasz, strzelasz mu kurde i on idzie jak pojebany.
I poszedł.
Dawaj, wsiadaj, teraz ciebie przewiozę. 360 i odstawiamy go, zmieniamy kółka.
Dobra.
Uda się?
Rura!
Uda się?
Rura!
Uda się.
Uda się! Pizda musi być! Kamień. Program przyrodniczy.
Tak. Tutaj widać, ile ma lat, można policzyć raz. 100.
2 godziny później. <laughs> Ty, z łapy 360 nie zrobisz.
Co?
Będzie ciężko ci z łapy.
Nie słyszę.
Z łapy będzie ciężko.
Nie, tylko żeby kiero odbił od razu, to by poszło.
W sumie tak, ale spróbuj sobie lecieć bokiem, jakbyś chciał wyspinować i nagle kiera w drugą stronę.
Na dwójce.
No. Spróbuję, no.
To jest na koło jedno napęd w Oplu.
Kółka Boże. O, a na które? Ty w bagażniku.
A nie powiem, a nie powiem.
<laughs> Dobrze, prawie!
Ale to wciąga.
Co powiesz?
Dupa.
A weź tak. O!
Nie powiem, kto mnie nauczył. Dominik. Ja. Rudy.
<laughs> Chcę kartować? Ja jeszcze jest.
Jeszcze coś tam troszkę.
Tak.
Nie wiem, co mam powiedzieć, na razie będę milczał chyba. Ej, ale 360 też bym skleił, tylko jeszcze większa prędkość
Przekładamy na tył?
Nie, przedni nie.
Nie, no przednie stają.
i szybciej jeszcze odwinąć fajerą i najlepiej, żebym to rozbujał w miarę tak, żeby jeszcze w międzyczasie albo go tak wkręcić i z dwój mu jebnąć, żeby od razu zaczął się kręcić, albo jakoś zredukować na jedyne, nie?
Kurwa, prawie w łeb oponą dostałem.
Ale kurwa, widziałem, jak ona poleciała tam.
No, to tak!
Fajnie już przekładki wychodzą. Ale podali, kurwa.
Ale ten Lexus jest fajny.
No, przyjemny.
Ty, ale dobrze podaje, co?
No, jak kurwa na Lexusa.
Kurde, człowieku.
Ile to koni? 150?
150 i to jeszcze na kole 17.
No.
Ja nie będę nawet szukał już 15, nie chcę.
Nie ma co.
Ja już nie chcę.
No, jak jadą.
Motocykliści, siema. A to wariaty. Dobra, robimy teraz takie kółeczko i takie chamy przykładki do full skrętu, że po prostu w poprzek drogi będziemy stawać.
Dobra.
I chłodzimy go później, dobra?
No.
Go gazem prowadzisz, kurde, gazem!
A jak? Już ślisko, co?
Ślisko fest, ale cały czas fulla robię.
No.
Non stop full.
Pięknie teraz zrobiłeś. Pa, pa.
Dwie naraz? Nie?
No tak fajnie by było.
Tak się kończy opowieść.
O, jak ślicznie.
Ale czajcie, bawiłem się już tak, że cały czas fulla robiłem skręt.
Ale tu kurwa.
Niż ile byś podtrzymał i ta by jebło, bo tu też drudzy.
Patrz, jak to wygląda, chłopie.
Pa.
O, jakie włoski.
Dobrze, już na bombie. Bałem się?
Na początku.
Nie bałem się, bałem się.
Tak, i zauważyłem, że jak strzelić mu, to nie od razu go podcinać, tylko wyciągnąć się bardziej do zewnątrz, bo to jest kurde miejsca.
O, tu gorąco.
I
Za drugim albo
Tu jest gość za kierownicą Lexusa, który tydzień temu tak mi namieszał w głowie, że kupiłem auto.
Że kupił.
No dawaj jedyneczkę, tu trakcję wyłączasz. Od razu ci mówię, no, że zupełnie inaczej tym się jeździ jak BM-ką.
Włączona już? Da? A co, ciężej?
Tak. Zobaczysz, no to zupełnie inaczej. Sobie wyczuj go. Dobry skręt ma, co?
Chuj. Ale zajebiście, ty chuj inaczej. Płynnie.
Płynnie, nie? Jeszcze tylko z tyłu zawias utwardzić.
Poli jakiś gwint, kurwa.
I jest kot, nie?
Jest kurwa, kurwa.
Ładnie, szeroko. Jest dobrze, ty! Czujesz go!
A ja.
Czujesz tą furę w chuj! To jest Lexus.
A ten ręczny to zajebisty. Jak hydro.
Zajebisty ręczny, no. Ja tu hydro nie będę robił.
Bez sensu.
Cycu mówi, że łapa chodzi zajebiście i tak wyczuł to auto moment, że piździec, nie?
Kurwa jak hydro. Zajebiście.
Bączka tam zakręcę na spokojnie.
Za bardzo mu odpuszczasz.
Bo ja przyzwyczajony jestem do fur 1000 koni, wiesz, w Assetto.
<laughs> No dawaj.
Dzięki.
Sezon po lata.
Jeździć, obserwować.
To zamiast do utylizacji to na złom, pa ile metalu, kurwa.
Wracamy do domku. Jak wam się podobało, łapa w górę, sub, komentarz, wbijajcie na Instagramka i na sklep. Do wszystkiego macie linki w opisie pod filmem. Strzałeczkę, trzymajcie się, cześć.